To będzie cinema, to Patirowi się opłacało stracić ten telefon, jeżeli to ten sam żul będzie.
On go już nie ma ten żółtego telefonu, nie?
No na pewno nie ma, kurwa. Ale, ale właśnie, i pytanie, co w takim, co w takim stanie, że jeżeli to będzie ten sam żul i policja go zatrzymała, ale on nie ma tego telefonu, co się wtedy dzieje? Nic? Chuj?
Pójdzie do paki. Będzie miał oddać kasę papieru pewnie za ten telefon.
Ale jak będzie miał oddać, że Pat- Patiro wypierdoli stamtąd.
No ale nie odda. Nie, no i komornik będzie do końca życia na nim siedział, umrze i nic. I tyle, nie?
Jestem mega ciekawy zakończenia tej sytuacji, tak szczerze. To ten sam identyczne ubrania, oho.
Ciekawe.
Dobra, gdzie jest ten? E, co ty za ketchup wziąłeś, stary? Spróbuj sobie tego kepuczu. Gdzie on, kurwa, jest?
Co to wasze kupy stary na wierzchu?
O!
<laughs> No, nie, to jest to co Daj mi tutaj trochę na to.
Kepucz dzika. Zajebisty jest. Muszę sobie zamówić, bo mi się kończy.
No, to jakiś mało kaloryczny. Gryznę sobie tego chlebka.
No. Mało kaloryczne. I mało tłuszczu.
Dobry szczerze.
Mi mega smakuje jak na to, że...
On smakuje inaczej niż każdy inny ketchup, nie?
No, no, że to i Roleski go generalnie robi, więc yy, dobre mają składniki. Sos Wild West od Roleskiego dojebany jest. To jest ten, ee, to jest ten Kentucky Gold z K F C. To jest ten sam sos. To prawda, on dobry jest.
Kiedyś go lubiłem, potem mi się przejadł.
Dobra, jemy, jemy. Kurwa, ja teraz powiem ci, Paja, bo ty też masz gazowego grilla, nie?
No mam, no.
I jak oceniasz w porównaniu do węglowego?
Fajnie, ale lepszy.
Ja na początku hejtowałem strasznie, ale jak zobaczyłem, że lepiej wychodzą rzeczy, nie przypalają się, to naprawdę zajebisty jest gazowy.
Spoko, na początku zjebałem i, i, i źle robiłem, nie? To nie wiedziałem, że trzeba nagrzać ten róż, kurwa, w chuj, żeby nie przy...
Jak w chuj nagrzać, bo to naucz mnie, bo ja mam tego grilla dopiero trzy dni robiłem.
Na początku musisz go rozgrzać do oporu, nie?
Tak? Na maksa?
Na maksa. I on to jest jak, jak węglowy, to nie jest tak, że odpalasz i już za siedzenie. Bo ci będzie przywierać.
Uh-huh.
Musisz najpierw rozgrzać go, ten róż się nagrzał.
O właśnie, co zrobić, żeby nie, nie przyjął? Masz jakąś oliwę, co pryskasz na róż?
Właśnie, nie. Wystarczy po prostu, że rozgrzejesz ten róż do czerwoności.
Tak?
Tak. I potem nie powinno się korzystać z taczek.
A robisz na tackach, czy nie? A jak y, czyścisz?
Metalo, taka szczotka druciana.
No, no i po każdym użyciu grilla czyścisz?
To jest pluszowe. No kurwa, właśnie tego nie robiłem, przez to yy, miałem prawie pożar, kurwa, stary tego grilla.
Jak to pożar miałeś?
Czego tam tłuszcz się osadza i potem czego tak zaczęło płonąć wszystko. I jak płonie, to jak coś, to od razu zakręcaj butlę z gazem.
<laughs>
Bo ja nie wiedziałem, że tak się powinno robić. Ja dmuchałem i tak dalej, a to jest złe, to mogłoby wybuchnąć.
Nie słyszałem, ale to na streamie było?
Nie.
A, dlatego nie widziałem shotów. Nic mu nie robią, nic nie zrobią. Policja ma to w chuju. X D. A pokazał im shota?
Bo bardzo mnie zmęczył, nie wiem.
No co generalnie mogą zrobić temu żulowi? Nie mają dowodu, że to on, chociaż...
Mhm, mhm.
Zresztą oni tak tego nie ma.
Znaczy, jeżeli nie znajdą przy nim tego telefonu, to nie mogą nic zrobić, ale jeżeli by znaleźli...
Nie wiem, ciekawe, czy mogą tak wjechać mu na chatę.
Jak na chatę, on pewnie mieszka pod mostem.
No w sumie racja. <laughs>
<laughs> A czy miał adres zamieszkania może mieć jakiś?
Kurwa mać. Nie robi mi się tak.
No racja. <laughs> A ty robisz streama z Jasperem?
Nie, ja to, ja to nie dam rady. Mnie nawet Jasper nie zna. Widziałem, że ty pisałeś, że nie chcesz Franiowi kontentu podpierdalać z Jasperem. A ty masz kontakt z Jasperem?
Nie, że nie chcę tam wbijać, żeby mu podpierdalać, nie? To chujowe. Ale sam do, do niego zadzwonię po prostu. Jasper był u mnie stary na mieszkaniu u nas w Krakowie.
Tak?
No. Mam nawet...
Ja uważam, że...
Mam, mam zdjęcie aktorek Jasper i ja u mnie na mieszkaniu.
To ja uważam, że Adamcy zrobił kilkukrotnie lepszy content z Jasperem. On zajebiście to ogarnął. No Franka trochę nudy były, ale Jasper sam swoją postacią dowiózł.
No tak, tak.
Powiedzieli, że jedynie mogą go przeszukać. Patiro w kajdankach zalewa zgłoszenie. Mm, kurwa. No i chuj.
Chcesz te kiełbaski już robić?
Zaraz będę robił, no.
Tak, śpimy tutaj dzisiaj.
Czy jestem w miarę najedzony?
Ty Paja, zobacz, czy te kiełbasy się nadają do jedzenia, co zrobiłem. Szczerze, bo ja...
<laughs> Bruce od Pai musi pytać, czy już kiełbasy dobre do jedzenia. Kurwa, on będzie się mnie w nocy pytał, czy może już spać, czy nie.
Nie, nie, to nie chcę dawać. Jeśli mnie pytasz, czy pokaż widzom, pytaj ich, nie, no tak, pokaż moje, ja im poświadczę, bo ostatnio bo mieli ten złoty.
Niesamowite.
To mi się dają do jedzenia wyzywa.
siedem półka widzów już? No i zajebiście.
Było zęby. Nie no, jak jest trochę niezdrowe.
Niech Patrowi losną followy i widzowie. To zjarał całą.
Stary, zobacz jego kiełbasę, daj, pokaż Azdusowi kiełbachę. Mocny temat.
Obstawiam, że trzymał ją w ogniu i jest cała czarna. I w środku surowa jak skurwysyn.
Jest zajebista.
Poka. Ja pierdolę, jakiś kamień na patyk nabiłeś?
Możesz sobie to odkroić, nie? Bo z drugiej strony jest w miarę okej, z tego co widziałem.
Ktoś trawkę jarał.
To nie trawkę, tylko twój kurwa przypieczony. <laughs> Kiełbasa. Będzie pytał, czy go weźmiesz za rękę do sikania.
Czujesz mnie?
Ktoś jara trawkę, no.
No. A bym sobie wziął buszka. Kłębuszka od kogoś.
To i spytaj, bo to na tamtym ognisku obok. Za nami.
Nie no, oni nawet nie są z Polski. Ty, gdzie mam usiąść, ty?
To ja, ale nie mogę ci dać.
No, gdzie masz kurwa usiąść? No masz ławkę całą.
Bo mam od lekarza.
Przesuń się te rzeczy tam dalej, no i siadaj, no. Kurwa, Bruce jeszcze się spytaj, jak oddychać.
Ty byś, ej, do Frania na streama byś się nadał.
Jak on?
No.
Serio.
No, on się z Franiem umawiał, ale wiesz jaki Franek jest, on mówi, on...
Franek by cię uczył, jak zrobić, jak zjeść burgera na przykład.
Ale Franek by, Franek to jest taki, że wiesz, no ogarniemy i mu się nie chce po prostu. Dzisiaj miał Franek z nami tu być, no nie? Ale też mu się nie chciało.
W sensie, że co, nie chciał iść na ten strzelnicę?
No, e, że na te nocowanie. Bo on mówi, że może dzisiaj nocne jakieś sranie czy coś takiego pod namiotem. Ja mówię, to dawaj, napisałem mu, dawaj z nami, e, z Bruce'em pójdziesz, zrobisz? No nie, i spają. On napisał ok, tylko i tyle. <laughs> E, możliwe, że Surel i może Adam.
Jak to tu jedzie? O, ten Adam?
Adaś, no. Ten, ten na, najebus, nasz fajny, no.
Wariat. Alkoholik.
Tak jest. Wczoraj właśnie, kurwa, jestem ciekaw, czy Adaś się wczoraj schlał, bo on to ładnie lato.
Gdzie są sztućce? Tu?
Mhm. Azus Klasik, policja tam jest tak samo jak u nas. Jak cię okradną, to wyjebane mają, a jak pojedziesz dwanaście kilometrów więcej, to od razu mandacik. Klasik, no. Ale ja też rozumiem tą policję, bo nie ma, wiecie, nie, nie ma dowodów, no. Żul nie ma przy sobie telefonu, tak? Więc co mogą zrobić, no?
Nie no, jak było widać jego twarz, jak kradnie.
No ale, no właśnie, nie, nie, nie wszyscy są pewni, czy to jest jego twarz, czy nie.
Ej, ta jedna się na pewno nadaje do żarcia. Ta.
Gdzie woda?
Odkrój sobie to czarne, bo
dwadzieścia złotych donata i to zeruje.
Nie, ale węgiel jest okej. Na kiełbasie. Przecież.
smakuje dobrze, no ale czytałem, że jest strasznie niezdrowy.
Węgiel na kiełbasie?
Tak, tak, ten osad to prawda, że jest bardzo niezdrowy.
W, ma w małej...
Jest, w małej ilości tak, ale to, to już u ciebie jest w chuj.
Nawet to ciekawe, że nawet gaz jak masz, nie? Właśnie gazowy grill to wciąż jest niezdrowe.
Naprawdę? A, a węgiel aktywny...
No stary, że wiesz, że patrz, tam masz, yy, nie wiem, chyba butan, tak? No to wciąż to się ulatniają te wszystkie, wiesz, yy, po spalaniu yy, substancje, no nie?
Ale chyba nie umrę, jak to zjem.
Nie umrzesz, no. Kiedyś każdy umrze. Tak patrz, ta kiełbasa skróci twoje życie było o dwa tygodnie.
Co to za przyjeb naprzeciwko Cfela?
I zjesz, zjadłbyś ją, jakbyś, ci, ej, jakbyś wiedział, że na, o dwa tygodnie masz krócej żył, jak ją zjesz. Zjadłbyś ją?
No.
Serio?
No.
Ja bym nie zjadł. Dwa tygodnie to jest chuj czasu za jedną kiełbasę.
Fumo?
Ale ten moment dzisiaj, który tu spędzamy, jest więcej warty od dwóch tygodni.
O, U W. Widzowie, to o was było. Patier dziesięć ka widzów? No i zajebiście, niech się zaczyna. Wiecie ile on ten? Ej, dostałem jakieś info. A propos telefonu.
Jak on ma dziewięć kawizów, to już mu się zaraz zwróci za ten telefon.
No nie, bo będzie tak jak u ciebie.
Tak.
No, że nic mu nie dadzą.
Piąty zarobek.
No.
Tak?
No tak jak Patiro przecież miał, ile? Patiro miał po średnio po czterysta, po czterysta trzysta widzów, pojechał R P A, miał po ile?
Na R P A pojechał. Czy tam pojechał na R P A?
Po...
Dwa tysiące?
No. I, i pisał do Kika, bo Ksip był taki sam, powiedzieli, że to rośnie proporcjonalnie, mi tak samo odpisują.
Ja, ja to rozkminiłem, że oni mają pewnie takie coś, że, że Mają jakiś maks, minimum.
Mhm.
Jak przekroczysz maks, to oni, wiesz, odnotowują ci, okej, przekroczyłeś. Jak znowu to się powtórzy i kilka razy się powtórzy, no to wtedy oni ci zwiększają ten jakby limit, który ci dają.
Mi się, ale to generalnie jak napiszesz do nich, to mogą ci zwiększyć, tylko trzeba mieć <clears throat> kontakt, jak na przykład suchar, nie? To wtedy piszesz do nich i zwiększa. Ostatnio widziałem...
Ja stary, ostatnio mam więcej widzów, a mniejsze zarobki. Nie wiem, to też spadły?
No, ja, ale ja tak samo, ja tak samo. A na przykład Rybson ostatnio, ja dostałem info, ja robiłem teraz tego przedłużonego, nie?
Bo dużo ludzi przyszło z Polski.
Po dwadzieścia cztery godziny. I Rybson zrobił dwadzieścia cztery czy dwadzieścia sześć H streama z Lola, coś takiego. I zarobił tyle, co ja przez y, trzy tygodnie po dwadzieścia cztery H streamów.
Jak to? Ty ile zarobił?
No, y, chyba cztery tysiące dolarów za, jed-, za dwadzieścia cztery godziny, czy coś takiego.
Ile ma tam średnio widzów?
Aż dziesięć, kurwa?
To kto lubi.
Niż się w Wiśle będę mył o tej porze.
Kurwa, węglodziada dzisiaj robisz, y, wchodzisz do tego, kutasa tu wsadzasz, ale dzisiaj Bruce content robi. Obiecał. Ej, fajnie ta kiełbasa wygląda.
Szkoda, że nie nakroiłeś.
No, bo wydawało mi się, że jest za cienka, żeby ją nakroić. Żeby się rozpadła.
Tak można raz na wzdłuż.
Przecież dla Bruce'a ognisko to nowość, a to, że się nie myje, to wiadomo, bo on się nigdy nie myje.
Co sądzisz, Adam, o ambasadorze Gay Village?
Ta? Tak? Tak, wojanka? Nie. Nie.
Chyba to jest organizowane.
Najpierw wam to puszczę.
Wiesz, czemu to od razu nie wykupię?
Łobuzy. Kiedy masz imieniny? Nie wiem, nie obchodzę imienin. Kto kurwa normalny obchodzi imieniny? Nigdy tego nie rozumiem.
Powiedz, szmulki!
Ziarkal. sześć złotych. A daj cos zrobić Bruce'owi. Niech cos zrobi, a nie siedzi i pierdoli. Zakład o dziesięć złotych, że on powie, że nie umie.
Eee, dałbym mu namiot rozłożyć, ale boję się, że nie będziemy mieli gdzie spać. Co, nie wiem, zaproponujcie, co dać zrobić Bruce'owi.
Dostęp do każdego panelu każdego gościa, co ma wykupiony na, te, na tej książce.
Hmm.
No i tam są, wiem, co, znaczy nie wiem, co to oni wykupują, ale wiem, co
Mięciutka w środku strasznie tak chyba.
panelami to jest.
Hmm. Chyba normalna lepsza, wiecie? Niż ta bez osłonki. Kibel do srania wykopać. Się w lesie sra. O! Dobry, dobry ten. Bruce! Ludzie mówią, że się opierdalasz i żebyśmy dali ci w końcu coś zrobić, bo nic nie robisz.
No właśnie, no.
I dostałeś misję. Uwaga, z czatu. Masz za zadanie znaleźć telefon Patiro.
Ja pierdolę. A coś, coś realnego?
Co w tym nierealnego?
Siema Freu. Witam mojego kochanego moderatora.
No to coś łatwiejszego mu załatwcie. No to chyba za trudno się okazało.
Oho, nie wiem, czy mi plecak nie padł, bo mi czat zacięło. O, wrócił chyba, bo Bazyli, Bazyli coś napisał. Napisz coś K W. Napisz coś K W, jak działa stream. Dobra, jednak napisz coś osioł. Osioł ktoś napisz.
Ferreopa. sześć złotych. Franek i dieta to dwie odległe rzeczy, wytłumaczysz mi, dlaczego ten debil cały czas chodzi na tego kebaba i mówi, że tam jest sałata i że jest zdrowe, no kurwa dietę zapowiada już od dwóch lat.
Już ci tłumaczę. Sam jesteś osioł? Dobra, dzięki za osioł. Już ci tłumaczę, dlaczego Franek chodzi na kebaba i mówi, że chce dietę. Bo Franek, gdy widzi, że jest gruby, to zachciało mu się diety. Ale jednocześnie mu się nie chce ćwiczyć, bo po co? Skoro może e, jeść zajebiste rzeczy i nie dbać o, e, o dietę i po prostu być szczęśliwym. No i też jest leniem i nie chce mu się ruszać dupy. Mam nadzieję, że ci wytłumaczyłem. Jakbym miał walkę w fejmie, to by go to zmotywowało do schudnięcia. Albo jakąkolwiek, nie? A tak to mu się nie chce i się nie dziwię. Masz hajs, lubisz jeść, to po co się, kurwa, wiesz, starać? Masz dziewczynę zajebistą. Póki wiesz, póki jej nie przeszkadza, że jesteś za gruby, to, to nie ma opłaca się nic robić. P W D pije! Zdrowie wasze, widzowie. To miłości. Będzie starać wam dzik bije w dupę? Zaraz trzeba będzie namiot przeskładać gdzieś. Azdus, dasz gryza? Jasne, że tak, masz. Kurwa, no w środku surowa chyba. O kurwa! Kolejny dzik, patrzcie. Ja pierdolę. Franek ma zajebistą dziewczynę, zerwał w końcu z Mają znalazł inną? Ja lubię Majkę, no. Mandacik za przekroczenie piękności. Ona surowa jest? Surowa to nie, ale... No trzymałem ją na ognisku z dwadzieścia minut, więc... Mogła być lepszą. No nie naciąłem. Opierdoliłbyś taką kiełbaskę od Saszy Kowalenko? Tak. Sasza mi raz w życiu wysłał kiełbaskę. Ale problem jest taki, że Sasza mnie przestał oglądać, nie wiem dlaczego. Chyba mnie nie lubi już. Więc już więcej nie dostanę kiełbasek, ale to, co jadłem u e, Franka na majówce, zajebista była. Szczerze, najlepsza karkówka, jaką w życiu jadłem. Siema Iloszek. Siema Jaśminowy.
Jak, co się dzieje u Patiro, widzowie? Już koniec policji, koniec żula, po, rozeszli się?
Smacznego!
Dzięki.
Oczenie piękności.
Byłem w tym roku na Zenku, powiem tak, pojebany, że ten chłop się trzyma, sześćdziesiąt lat, wygląda na czterdzieści. Ciekawe, czy jak robi jakiś botoks. Jest to spanie? No jest, ale o pierwszej pewnie dopiero jakoś pójdziemy spać, nie?
Yo, Medor, siema! Ale bym poglądał grę miejską jak za czasów Pai.
Ej, Paja, a my nie mieliśmy jeszcze jednego Jerela? Kiedyś na grze miejskiej z Gangamurunem?
Ja bym obejrzał grę miejską u Adamcego, co wtedy tego żula znalazł. Zakochali się w sobie, zostali pa zostały parą. Jebać tego knura, to kto tego cwel ogląda. Dużo osób. Ja pamiętam, kiedyś na streamie Gruby mówił, że mu stanął przy Klaudii od Syzymka. Serio?
Ziarkal. sześć złotych. Czyli tak jak mówiłem, Bruce jedyne co z trzecia zrobi na tym wypadzie to wyrucha dzika i tyle. Liczę, że mu nie oddasz pięćdziesiąt procent tego donata.
No tego nie, ale na nocne spanie już mu oddam.
Może raz to kurwa
No ja?
Ale ostatnio.
Bo razem będziemy alertów słuchać.
Kurwa pytał takie liczby. A potrafił...
Ale chyba nikt żaden challenge nie ukończył złamany.
Nie wiem.
Dużo osób, pięćdziesiąt osób i dziesięć tysięcy botów? Serio? dziesięć tysięcy osób jest u Patiro? Ja pierdolę. Chuj.
O to się... A, o to, że powiedziałem słowo.
No najebał Menel, Patiro się napisze. Ej! Ponoć Patiro się z Menelem bije.
Ale hostał, jedno może ty mu hostał nie dałeś, on tobie nie dał.
Serio?
Bo ja szedłem na, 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 na zmieniłem platformę i powiedziałem geek, to tak jak się wtedy reklamowałem, banable.
O kurwa, Patiro dziesięć tysięcy widzów.
Wysocki, ale teraz też się po...
Jak? To nie ma streama.
No, wy,
Co, z tego się biją?
Nie wiem, stream upadł, ale napisało mi dziesięć osób, że się biją u Patira, ale włączyłem i stream upadł. Patiro się napierdala z Menelem, ale serio kurwa, czy trolujecie?
A ty, Adam, widziałeś kiedyś?
Nie maska jak świnia, sorry. Bo się biją, to mu wyjebało? Śledził go? Przykuj świniejeba do ławki, żeby dzików nie ruchał. Ogarnij się.
On lubi zjaraną kiełbaskę, Pajalok.
Ja lubię, no.
No.
Jest trochę tak szkolne jak twoja już.
Ale moja, moja była taki
Zobacz, jednego chlebka sobie przypieka.
Wtedy
Mama, mama, mandacik.
Proszę, to proszę. Pięknie wyglądasz w czerni.
Dajcie klipa, jak się w niego wjebał.
Siema, Agi Bogi. Hejka. Uwu.
Ej, pierdolisz. Dziki?
Gdzie znowu?
Już mi się tak telefon nagrzał, że muszę to iść zjeść.
Ej, poświeć tam.
Gdzie?
To są ludzie czy dziki? Przed nami, tam.
Tu są dziki,
O, to dziki. Widzę go. Są tu obok nas.
chciałem zjeść.
Centralnie obok nas są dziki. I chuj w te dziki.
To Delek specjalnie przyjechał i podrzucił parę.
<laughs>
O, kurwa.
Dobra.
A kiedy straciłeś pa Adaś wczoraj pamięć? Bo, bo ty pojechałeś na after do Pai, czy nie?
Dzika i dziko nie, no.
Nie, nie, Papaja powiedział, że chwilę y, przed nim my pojechaliśmy.
No widzowie, szansa...
Wow.
Więc nie wiem dokładnie.
Jak mu Menel ukradł drugi telefon?
Szansa, że dzik nas wejdzie do namiotu, to jest prawie pięćdziesiąt procent.
Nie no, zero procent, no dziki, dziki boją się ludzi.
To już namiot zamknij.
Powiem tak. O kurwa.
Ja pierdolę, ale... Bon, ej, ty masz taki, taki wodny.
Chyba z gruzem kurwa poszło.
No.
<laughs> Oj, dzisiaj będę miał zesrane majtki w nocy.
Oj.
Ej, ponoć Menel mu drugi telefon paja zajebał.
To nie ma, nie no, nie pierdol.
No.
Może ustawkę znowu robi z tymi menelami, stary, bo to wiesz. Były już ustawki. Ciąża.
Adaś pije coś czy ma kaca po wczoraj? Pepsi pije.
Nie, Pepsi piję, bo samochodem jestem. No tak to bym wypił coś.
Ja człowiekiem.
Ja tylko jedną ustawkę zrobiłem, od kiedy streamuję.
Jaką?
Z, y, ostatnio z Sucharem o tych gokardach w płaceniu.
W sensie, że to ustawka, no to jaja
Drama.
Ugadaliście się na to?
sobie robiliście, no.
Co?
Ugadaliście się na to?
No, a co?
Uwierzyłeś?
No w sensie jakby yy, myślałem, że po prostu on cię podkręca, nie? Ej, masz coś powerbanka położyć troszeczkę, z telefon podładował, bo mi wszystkie już padły?
Jakiego masz?
E, ja mam tam w tej siatce.
U S B zwykłe wyjście, ja mam kabel, tylko potrzebuję... A nie mam kabla, kurwa.
Mam C tylko.
Wpieprz dostał kosę od Menela. Patiro pisze, drugi telefon zajebali podobno. Ale jak kurwa może pisać, jak mu zajebali telefon? Patiro content teraz kręci, bo ma dziesięć ka widzów, to jak najdłużej chce przytrzymać. Mądrze robi.
No. Ile masz mocy w powerbanka? sześćdziesiąt pięć watów, trzydzieści pięć tysięcy pojemności.
A ma ktoś kabel Lightning?
Ja mam.
Dasz mi z powerbankiem?
No, chodź.
Na chwilę, że mam dwa procent.
Zajebał mu drugi telefon. Ze stacjonarnego pisze telefonu. <laughs> Sigma. Od żula z telefonu pewnie pisze. Pożyczył mu na chwilę.
Jak on wali menele na pizdo off stream? Szczerze, na jego miejscu też bym tak kurwa robił, że wyjebał streama i udawał, że ten.
No.
Nie, ale, ale nie, to jest najgorsze, co mógłby zrobić.
To by nic nie dało.
No jeszcze będzie miał kłopoty te.
Nie, nie, to nawet nie chodzi o kłopoty, teraz jak
Ej, wiecie co jest najgorsze?
to Fatih
Że mnie brzuch boli, mi się srać kurwa chce.
to Menel będzie ofiarą.
No.
O Jezu, ja już czuję, że ja będę zaraz srakę walił tutaj w lesie. Kurwa, najgorzej, ja do tych dzików będę musiał iść się wysrać.
To możesz wstać, ziomku z czatu?
Wy nie macie domu, Azdus, ty i Paja, że śpicie w lesie jak bezdomni? Bo ten porządek przyjechał, to nie ma nic, to ja wiem. No nie, Paja ma dom, bo Paja z nami nie śpi, tylko ja i Brusu śpimy. Mnie wyjebali z domu dzisiaj, bo remont robią.
Tam jest To.
Jaki, jaki polecacie powerbank?
Ziarkal. Sześć złotych.
Bo że się chce?
A zapytaj Bruce, niech
No do tego.
Kupię za dwie stówy.
cos wymyśli teraz aktywność i jedyne co może wymysłeć to swoje głupie historie, które teraz wymyśli z pierdolenia swojego.
Pojemności.
Według nie boisz się, że Bruce w nocy pójdzie do lasu walik sobie do komaro?
A chuj, niech se wali do kamarów, co mnie to, nie?
Nie walę do komarów!
Nie opłaca się, a też jest fajny powerbank, też jest jeszcze że tam na tym, na, na MagSafe'ie. To jest mało i dwa razy go naładuje bezpośrednio.
Co masz tutaj? O co chodzi?
Ej, Ziarko, znaczy, zo, ten, e, Bruce, dostałeś od Ziarkula misję, żeby wymyśleć e, content jakiś na dzisiejszą noc.
Muszę przyklejkę do, do iPhone'a.
To już mamy.
No, jaki?
Przerzucacie się później na inną platformę, nie?
<laughs> Dawaj.
Dobra, mam pomysł. Zostawimy w namiocie pełno kiełbasy i zostawimy otwarty namiot na noc.
No zajebiście.
No dwie kiełbasy to na pewno będą na...
Kurwa mać, jebany kabel, on jest zgięty.
Co?
Dwie kiełbasy to na pewno będą.
To jest twój kabel? Czy Bruce'a?
To jest mój, no? Mój, mój.
Kurwa, bo do musztardy wpadł.
Ile masz powerbanków?
Weźmy tego dzika, ketchup.
No, bierz, bierz. Bruce, jak kupisz namiot, to możemy tak zrobić.
A ile twój namiot kosztował?
Z pięć stów? On drogi, bo on y, jest y, black and white, że nie przepuszcza tego.
A ile waży?
A ile daj?
Trochę waży, znaczy może waży niedużo, ale większy jest niż normalny.
No, bo
Na rower byś go nie wziął, bo ciężko. I sam, sam, sam się rozkłada.
no. To jest Queczuły?
Jest to taki dojebany namiot.
To jest Quechua marka?
Rozkładaj, bo mam wczoraj wyjadę.
Tak, to jest Quechua, no. On fajny jest, teraz nie wiem po ile chodzi. trzysta, czterysta?
Dawaj go, zjedz i rozkładaj, czy co tam będziesz robił. Dawaj, dawaj, rozkładaj.
No.
W sumie teraz, czy je będziesz jadł?
No tak, już zjem i rozkładam. Trzeba miejsce jakieś dobre wybrać z daleka od koszy, żeby te dziki jebane nie przychodziły.
Blisko, no on szuka kontentu, no to masz kontent.
Nie, to damy tak, że jedną kamerę e, może na, na, na zewnątrz, na dziki, a drugą w środku.
Jeszcze owady, owady pamiętaj.
Jakie owady? Ale tu nic nie lata na szczęście.
No ale do śmietniki masz, nie? I do śmietników będą latali.
Masz jakieś kubeczki?
Na razie nic nie lata, więc jest git. Co?
Masz kubeczki jakieś?
E, nie, nie wzięliśmy kubeczków.
Z gwinta wal. A wódę wziąłeś?
Ja mam sotunię.
W D też nie wziąłem. Ja, ja po wczoraj to ja wiesz.
No.
Ja mimo, że dużo nie wypiłem, dużo wody nie piłem, to i tak leciutkiego kaca miałem z rana.
Ola.
No nie miałem.
Ty, a gdzie ta... O kurde, mam sotunię.
Oho, sysunia.
Yy, cytrynówka lubelska. Walę ją chyba.
Dawaj. Walu na pizdę. Trzyma Piotrek.
Dobra, zeruję.
A teraz Lubelska chyba wraca do łask, nie?
Zoofilowi wyjebało streama, powiesz mu, żeby naprawił.
Nie, działa mi. Nie jestem zofilem.
No przecież piszą nie wracaj z felu.
Nie no, Bruce. Jak? Jeżeli waliłeś konia do świń, to jesteś.
Nie jestem.
Ale teraz pytanie, czy...
Czyli jednak ustawka to była.
Właśnie, teraz pytanie, czy Bruce wszystko wymyślił po prostu, ale za głośno się o tym zrobiło?
Dokładnie tak, to jest moje, moje zdanie.
Tak jak ty dzisiaj mówiłeś?
Tak było.
Myślisz, że ustawił nawet historię przeglądania?
No celowo to oczywiście, że zrobił.
Czyli Bruce jest przebiegły.
Czy może to taka taktyka, żebyście się się tłukli?
Zapytaj się Paj, czy będzie Pamelka. Ej!
Co dzisiaj?
Ty, w ogóle ten content yy, na tych yy, wakeboardzie to Pamelka ogarnęła?
Fajne, nie? No.
Zajebiście, kurwa.
Zajebiste, nie?
Jak to jest, że dla dziewczyn wszystko ogarniają?
Pojebane to jest. <laughs> Nie wiem.
<laughs> No dziewczyn, kurwa, nie? A ty się staraj o jakieś pracę.
No, ale dojebane to było, szczerze, mega.
Jak ona jeździła, dobrze w ogóle szło, nie?
A ciężko było?
No dla mnie w chuj.
Chuja widać, ty.
Masz urodziny?
W chuj ciężko.
Zofii nie jest z złodnych tych akcji? Nie.
Możemy się złożyć. Kilka osób, nie?
Na co? A nie to?
No to jest zagrzejnie.
siedemset złotych za godzinę, ale pewnie tylko zniżkę ogarnę.
No, kurwa. Ja chętny mega.
Kto ze mną zeruje setkę?
Czekaj, a Pamelka z darmo dostała?
No.
Pierdolisz.
No.
Dobra, chuj.
Widzę, że mi takie koleżanki.
Widzowie, wasze zdrowie, zdrowie dzisiejszego streama i wszystkich widzów i wybranych tutaj.
Zdrówko.
Zdrówko Paja, dawaj też.
Zdrówka.
Setki nie piję.
Zdrowie, panowie.
Zdrówko, ty nie pijesz, bo je, jesteś autem prawidłowo. Zdrówko.